Budynek za złotówkę versus za milion złotych w Minecraft. Czy za więcej pieniędzy będzie lepszy budynek w Minecraft? Dziś sprawdzimy, czy dom za złotówkę naprawdę może konkurować z tym za milion złotych. Bo czasem nie wszystko, co drogie, jest lepsze, a w Minecrafcie liczy się pomysł i kreatywność, a nie cena. Więc czy droższy budynek naprawdę wygra? Zobaczcie w tym filmiku. Dobra, tu są te budynki od złotówki do miliona złotych, więc zobaczmy na początku budynek za złotówkę. Ale zanim to zrobimy, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie tyle łapeczek w górę, ile mam expa. No i dajcie też subskrypcję i komentarz, jakiś miły komentarz, to ja na pewno odpiszę wam. Stop! Wy też nie wiecie, co kupić na święta? Wejdź na rocket toys kropka e u i znajdź samochodziki zdalnie sterowane, które zachwycają każdego. Driftujące, świecące i pełne mocy, idealny prezent pod choinkę. A teraz z kodem AdiBlock otrzymasz piętnaście procent zniżki. Nie czekaj, najlepsze modele znikają błyskawicznie. Wbijaj na rocket toys kropka e u i użyj kodu AdiBlock, żeby mieć piętnaście procent zniżki. A my przejdźmy do oglądania domów. Opis. Podejrzane. Ocena sześćdziesiąt dziewięć na dziesięć. <laughs> No żartuję. trzy na dziesięć. Słyszycie to? Nie wiem, co to jest, ale zobaczmy, tu jakieś drzwi. To jest ogólnie z ziemi, słabe bardzo. Myślę, że to będzie bardzo słaby domek, ale zobaczmy, co będzie w środku. O, jeszcze tu tak zniszczone. Tu tylko owca jest, jakiś tam mechanizm. Jak dla mnie zero na dziesięć. Zmiany są nieduże. Opis bardzo, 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 bardzo podejrzany i jednak zero na dziesięć. Dobra, kolejny budynek za pięć złotych. Opis, jak na razie fajny domek. Ocena sześć, siedem na dziesięć. Wygląda, no tak szczerze, nawet dobrze od dołu, no. Wszystko tu, są jakieś okna, fajnie, tu mi się podoba. Fajnie, że to jest y, wszystko takie detale, fajnie wszystko. No, tu są jakieś liście, tu chyba jest piętro jakieś, ale dlaczego tu w środku nic nie ma? Oceniam to, no chociaż na dworzu to wygląda tutaj zarąbiście. Nie, i tak daję tak trzy na dziesięć, no. Zmiany są leciutkie, ocena to trzy na dziesięć, a opis to słaby. Napisz w komentarzu, czy mieszkałbyś w takim domu. No i kolejny budynek za tysiąc złotych, yo, dobra, to już jest bardzo dużo. Da, opis tego domku to jest bardzo ładny dom, a ocena siedem na dziesięć. I w ogóle jak on ładnie wygląda. Tu są jakieś, widzę, Nie wiem, ozdoby, kwiatki. Tu jest jakiś filar fajny, no. Nie no, tutaj no z zewnątrz wygląda zarąbiście, tylko dlaczego tu nie ma żadnych kwiatków? Może tu sami możemy posadzić? No ale... O, fajn, fajna szyba w ogóle, fajnie to wygląda, no. Takie trzy D. Ale zobacz, zobaczmy środek, czy to jest tak jak... Tu też mało rzeczy się dzieje, kurde no. Hmm. No słabo to też wygląda, ale... Jeszcze środek coś tu jest, widać. No, zobaczmy górę. No, tu nic nie ma. Ale fajnie, że tu piętra są. Tu pokoje niby są, ale tu w tych pokojach... A nie, dobra, jednak coś jest. No ale no, jak na razie to można tylko pójść spać. Zmiany są nieduże, ale opis jest za dużo wolnego miejsca, ale sześć, siedem na dziesięć. Dobra, i teraz za milion złotych. Milion złotych jakby... Mogłem sobie kupić tysiąc kebabów, ale dobra. Opis. Tysiąc kebabów mogłem sobie kupić. No i ocena dziesięć na dziesięć. Najwyżej będę smutny, nienajedzony siedział, ale widzę, że za milion złotych to nawet fajnie wygląda, ale już mnie to się nie podoba, że nie mogę wejść normalnie tak. No ale dobra. Chodźmy tutaj i jo. Co jest tu fajnie? Da, umyjemy się. No co to jest? Ile tu jest krzeseł? I foteli, wszystko tu jest. Jo. Co tu pisze? O, daj suba, daj suba, no. Dajcie suba, pamiętajcie. Tutaj na dole. Dajcie suba. No i zobaczmy dalej, co tu jest. Ale to fajnie wszystko wygląda. Tu w ogóle można wejść. Zarąbiste. No i poszukajmy dalej, może jeszcze jakieś tu wejścia są. No bo raczej za milion złotych to więcej rzeczy tu powinno być. Jak dla mnie, ale no wow, jeszcze tu takie trzy D. Ładnie, no. Idźmy dalej, zobaczmy, co tu jeszcze może być. Uuu, są jakieś schody, zobaczyłem. Co to w ogóle jest? O nie, znowu, to mi się nie podoba. To mi się nie podoba, że nie da się wejść tędy, ale dobra. Zobaczmy te schody, dokąd one prowadzą? Na dół? Na dół chyba nic nie ma, nic nie widzę. Aż się przestraszyłem, ciemno tam jest bardzo. Ale ją, ale świeci. Da, idziemy na górę. Nic nie widać po prostu, nic. Gdzie ja jestem? Okej, tu są jakieś... Okej, można sobie usiąść. I pójdźmy dalej. No co tu jest jeszcze? No, jo, w ogóle jakie... Wszystko widać fajnie, no. Co jest? Dobra. Znajdźmy jeszcze jakieś inne wejście. Może jeszcze coś znajdę.
Mam nadzieję, że znajdę, bo za milion złotych tak mało. Dobra, jeszcze szukam. Może coś tu... O! Jakieś schody tu są, widzę. No. Fajne świeczki. To, a to coś jest tu już nowego, więc może więcej rzeczy, proszę. Ja bym chciał właśnie na te wieże, bo widziałam, że na dworze były te wieże. Może na górze były te wieże i fajnie by było. Wow, gdzie ja jestem? Da, pójdźmy do, gó- do góry. Tu jeszcze coś jest. Jo. To jest zarąbiste. Idźmy. Jeszcze tyle rzeczy tu pewnie nie zwiedziliśmy. Ja już myślałam, że to słabe jest. Dobra. Wchodzimy na górę. Dobra. Co tu jest? O, jakaś tu rzecz jest śmieszna. O Jezu, to są nietoperze. No, jesteśmy po prostu pod dachem. Dobra, idę stąd. Chodźmy dalej. Czy coś... Czy wchodzimy teraz na tę wieżę? Jak wchodzimy na tę wieżę, to nie wiem, dajcie suba i lajka, naprawdę. Tutaj dajcie suba i lajka. No naprawdę, no chyba będziecie musieli zostać i... Fortepian jakiś... A nie. No tak, to są, jak w kościołach, to są te te. Jeszcze no. Da, pójdźmy do góry. No i co tu jest? No są te wieże, ale co to jest? Dobra, nie wiem co to jest, ale na pewno coś dziwnego. Co to jest? Gdzie, gdzie ja tu mogę znaleźć? Dobra, myślę, że to było wszystko. Dla mnie najbardziej się podobało, no kurde, to był tysiąc złotych, a to był milion jednak złotych, ale czy za milion złotych się opłacało? Jak dla mnie to najbardziej, najlepsze było to.
Najlepszy budynek to jest za milion złotych. Let's go. Żartowałem! Za złotówkę najlepszy. Dobra, do zobaczenia. Cześć.